Cześć dziewczyny, witam Was na moim kanale i jestem dzisiaj z Anią. Ani chyba nie trzeba prze, prze, przedstawiać, ponieważ Ania jest no taka znana i w ogóle no taka osobistość, że w sumie większość subskrypcji, które mam i ludzi, którzy mnie oglądają, to są <laughs> moi widzowie.
O, taka znana. Przestańcie. Jestem celebrytką.
Także, tak, także
Nie no, żarty, słuchajcie, żarty, żarty, żarty.
no. Ania dzisiaj pozwoliła mi siebie pomalować.
Uwielbiam. Uwielbiam to.
<laughs> Ja też uwielbiam. Ostatnio zauważyłam, że lepiej mi wychodzi malowanie Ani niż siebie przed kamerą. <laughs> Jeżeli jesteście zainteresowane tym, jak zrobić taki makijaż, to zapraszam Was do dalszej części filmiku. Siema! No to nałożyłam na Ani cerę y, taką bazę pod makijaż ze Smashboxa. To jest Photo Finish Hydrating, Hydrating i to jest oil free, coś tam. Ogólnie to jest baza nawilżająca, ale Ania ma tłustą cerę, tylko że ostatnio zaczęła jej się właśnie coś przesuszać.
Tak, i to bardzo. Zawsze na zimę jakoś tak.
No właśnie, na Florydzie na zimę.
<laughs> Na Florydzie na zimę, tak.
No, także ja jej postanowiłam i tak ją nawilżyć. Teraz nałożę ostatnio ulubiony i mój, i Ani podkład z Revlona. Teraz pomieszam troszeczkę podkładu z takim H D Photogenic Concealer z N Y Xa, bo w ogóle ogólnie ten concealer jest świetny. Jest bardzo mocno kryjący. Dwa y, produkty wezmę sobie, żeby pomieszać. Biorę często właśnie takie, mm, takie szczoteczki, jak na przykład nakładam komuś, y, albo nawet sobie, nakładam maskarę i za dużo mi się nałoży, to później biorę taką czystą i nadmiar ściągam i jeszcze raz wyczesuję. I z drugiej <laughs> strony biorę to i sobie tutaj mieszam właśnie zazwyczaj tym, tym patyczkiem z drugiej strony produkt i nakładam na twarz. Takie dwa w jednym.
Patent.
Patent taki. I tam, gdzie Ani chcę więcej jakby krycia.
No jak podkład mam już nałożony, to teraz się zabieramy za ukrycie Ani cieni pod oczami. I znowu użyję tego, tego korektora, nie korektora, tylko concealera z N Y X-a. To jest akurat odcień taki dosyć ciemniejszy, bo on jest zero cztery beige, ale zauważyłam, że po prostu z własnego doświadczenia widzę, że on się i tak dobrze sprawdza.
Mhm.
Nie wzięłam pędzelka do tego. No trudno, nałożę paluszkami.
Mhm.
Do góry, Aniu, popatrz się. On ma fajny kolor, taki żółtawy i on się fajnie właśnie z tymi takimi zaczerwieniami widzę, że sobie z nimi super radzi właśnie. I co najlepsze, on się nie zbiera w zmarszczkach. Mi się wszystko zbiera w zmarszczkach, a ten mi się nie zbiera. Także jestem super z niego zadowolona.
Mi się ten właśnie też jestem zadowolona z tego Revlonu, wiesz?
Mhm.
Nowego.
No, to jest bardzo ważne, jak się w zmarszczkach nie zbiera, bo po prostu to jest dla mnie takie utrapienie. Chwalę cały makijaż em, pudrem Ani <laughs> z Maka. O, już niedługo będzie trzeba kupić nowy. <laughs> Gicirilla ci wytraciła.
Dobrze, dobrze.
<laughs> Studio Care Blend Pressed Powder. I pędzelek z um, Elfa. I jeszcze Ani ładnie wyczeszę brwi i uzupełnię. Chociaż Ania ma takie brwi, że nie ma co uzupełniać w sumie. Wszystko, wszystko jest.
Nie, no trochę jest.
Używam Aqua Brow w kolorze dziesięć. Brwi mamy już podkreślone. No i koniec makijażu. <laughs>
Tada!
<laughs> Taki żarcik. Nie, no i teraz się zabieramy do, do makijażu. W sumie jeszcze nie wiem, co będę dzisiaj Ani robić. Tak będę, będę improwizować.
Coś może karnawałowego, co?
No właśnie tak,
Tak coś myślałaś?
tak coś myślałam, ale w sumie myślałam o takim bardziej prostym makijażu, takim wiesz, nie za dużo cieni, że w sumie może nie wiem, jeden cień na jedną, na górną powiekę, zupełnie inny na dolną, kontrastujący na przykład.
O! Mhm.
Może coś w tym stylu. Nakładam teraz bazę pod cienie z Urban Decay Primer Potion. Powiem Wam, że ta baza jest naprawdę dobra. Ale jeżeli chodzi o to, czy jest najlepsza, to jeszcze nie sprawdziłam wszystkich, żeby Wam <laughs> powiedzieć. Ale jak na razie w porównaniu z Kobo, z Art Deco i Lumene, to chyba ta jest właśnie taka najlepsza. Tutaj wewnętrzny kącik nakładam ją pędzelkiem, bo jest mi po prostu łatwiej. Nakładam cień sto trzydzieści siedem z Inglota. Bardzo ładna taka zieleń, która będzie mi się, e, tak mi się zdaje, że będzie ładnie właśnie wyglądała z Ani kolorem oczu. Nakładam na dolną powiekę ten cień. W sumie nałożę go na białą kredkę z N Y X, wtedy będzie bardziej intensywny. Teraz pomieszałam te dwa kolory, to jest Soft Brown z Maca i Brun też z Maca. Takie, no, takie tutaj jest bardzo taki ciepły odcień brązu i jasny, a tutaj jest taki ewidentnie z takim mm, czerwonym pigmentem, a ten jest chłodną, w sumie taka, taka pośrednia, ani to chłodne, ani to, to ciepłe, taka pośrednia, neutralny, nie, neutralny brąz. I będę y, tu w zewnętrznym kąciku przyciemniać, jadąc po tej zieleni, ale troszeczkę wyciągając to tutaj w stronę brwi.
Jak widać, delikatnie tą linię wciągam właśnie w górę. Już tą resztką cienia, który jest na pędzelku, tak tworząc taką linię, która się kończy tutaj z końcówką brwi. Teraz w dół, Aniu, popatrz. Teraz dokładam tego ciemnego cienia brązowego. Tutaj właśnie na do, na gó-, na górną, na dolną, na górną, na górną powiekę. Kieruję się z tym cieniem um, tak już na środek powieki, ale końcówką, którą, ta największa intensywność chcę właśnie, żeby była tutaj w zewnętrznym kąciku, a tutaj już tylko taki delikatny brąz. I teraz będę używała koloru um, Cork z Maca, czyli takiego już też brązu, ale takiego bardzo delikatnego, um, również ciepłego. Wezmę go na pędzelek taki Sigmy, to jest E pięćdziesiąt sześć. Ja go kupiłam w zestawie, ale wiem, że można go kupić teraz już indywidualnie. I nakładam go, ten cień, tutaj na środek powieki. Teraz biorę czysty pędzelek do rozcierania i rozcieram krawędzie. Zmieniłam pędzelek na taki mniejszy. Będzie mi łatwiej rozetrzeć tutaj tą linię cienia w zewnętrznym kąciku. Dokładam tutaj w zewnętrzny kącik tego najciemniejszego cienia brązowego, czyli Brun z Maca. Wracam teraz do cienia Cork, czyli tego jaśniejszego brązu i będę go nakładać tutaj, łącząc, tak naprawdę będę go dokładać i łączyć z najciemniejszym cieniem, czyli z Brun, cieniem Brun.
Teraz wezmę taki cień bardzo jasny brąz z różowym. To jest w sumie taki pudrowy róż w sumie, no nie?
Mm.
Taki kolor pudrowego różu. I nim będę blendowała tutaj górną stronę, um, górną stronę? Nie. <laughs> Górne krawędzie tego makijażu. Nie zależy mi na tym, żeby to było takie jakieś strasznie e, delikatne roztarcie, bo jednak chcę, żeby ten makijaż miał taką, taki pazur. Teraz będę używała takiego cienia w kolorze skóry beż. To jest Smooth Moves z Maca, yy, Boże, z Victoria's Secret. I jeszcze z góry rozblenduję te cienie takim beżem. I tak się w sumie troszeczkę zastanawiałam, jaki, jakiego, jaki kolor dać um, wewnętrzny kącik. I poszaleję dzisiaj i dam cień Verve z paletki Naked dwa. I to jest srebrny kolor. Zewnętrzny kącik przyciemniam jeszcze takim cieniem, e, takim, on ma taki trochę burgundowy odcień. W sumie on, no, w sumie on jest taki jak twoja sukienka, ale ma też w sobie taki brąz.
Jak moja sukienka. <laughs>
Jeszcze wracam do dolnej powieki i będę dokładała takiego, ten kolor jest trochę taki właśnie szafirowy. Aniu, popatrz się do góry. I nałożę go na dolną powiekę. I w sumie tylko tutaj tak na środek. Wzdłuż, lekko tylko, wzdłuż linii um, rzęs narysuję taką cieniutką, czarną kreseczkę cieniem. Zależy mi w sumie tylko na tym, żeby przyciemnić, żeby zagęścić linię właśnie rzęs. Teraz wytuszuję Ani rzęsy.
No i jedno oko mamy już gotowe. Mam nadzieję, że to widać. Em, teraz skończę szybko drugie oko i Ania się Wam pokaże w całości. <laughs> Ania już jest skończona. <laughs> Mam nadzieję, że makijaż będzie Wam się podobał. Jeszcze tak dodam, że... Ania, a Tobie się podoba w ogóle?
No kurczę, ba, mi się zawsze podobają <laughs> no, makijaże Gosi.
No, cieszę się. Ja oczywiście nie jestem do końca zadowolona i myślę, że mogłabym to lepiej <laughs> zrobić.
Jak zawsze.
Ale już jest y, dwunasta w nocy i podejrzewam, że ani Ani się nie chce, ani...
No teraz to już zjadłam.
Znaczy mi się oczywiście chce, no nie, więc ja bym jeszcze blendowała, no ale nie, nie mogę. <laughs> Ale ogólnie mm, co zrobiłam, czego nie nagrałyśmy, bo już po prostu, no to już by trwało po prostu za długo. Nałożyłam Ani rozświetlacz, już jestem, <laughs> z Mary-Lou Manizer, bronzer Bahama Mama. Na linię wodną nałożyłam kredkę z Jordany w takim ładnym kolorze niebieskim, ale w sumie tego tak bardzo nie widać. No ale powiem, no bo nie będę Was oszukiwać, że tego nie zrobiłam. I jeszcze na policzki nałożyłam róż z mm, Milani, ten, o którym zawsze Wam mówię. Tak, to jest taki makijaż. Um, taki róż, Boże, dobrze, Ania mnie poprawi, bo już...
Taki róż.
Aha, jeszcze Ania nie, nie dałam ani nic na usta.
No bo jadą, słuchaj.
No bo, no bo Ania tutaj podjadała mi, więc nie miałam nawet jak.
<laughs>
Ale tak właśnie myślę, że Ani bym dała na usta taką szminkę, taką co zawsze, bo jej bardzo ona pasuje w sumie. To jest sześćset pięć z, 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 z Celi. Um, chcesz czy nie?
No daj, no.
No dobra, no to szybko nałożę jeszcze Ani szminkę. Wiem, że to mało higieniczne tak nakładać szminkę z opakowania prosto, ale Ania chyba się nie ten. Ja tylko, tylko ja nakładałam ją wcześniej, więc mam nadzieję, że Ania nie będzie miała nic przeciwko. <laughs> No i tak wygląda skończony makijaż. Chciałabym, żeby Wam się spodobał. Zależało mi na czymś takim trochę fikuśnym i w sumie chyba osiągnęłam efekt, bo właśnie dolna powieka jest fajnie podkreślona zielonym cieniem, a górna jest jednak zachowana w takiej stonowanej, stonowanej tonacji, <laughs> o ile można tak, tak to określić, ale jest jednak tutaj wyciągnięcie takie piękne.
<laughs> Stonowany I podkreśla moje zielone oczy.
No i właśnie taki podkreślający, bo tak w sumie y, brąz wydobywa tą zieleń, a zieleń jednak podbija, także tak, znaczy, tak według mnie, no nie, ja nie jestem jakąś tam
Jest, jest tak, jest tak, jest tak, jest tak.
Nie, ja, ja, ja wiesz, ja się nie znam ogólnie, ale ja lubię po prostu makijaż, więc to jest dla mnie czysta zabawa, więc um, takie są moje przeczucia i odczucia, więc jeżeli, no jeżeli Wam się podoba, to też dajcie.
Słuchajcie się, tak. Ja daję kciuka w górę.
No, także to tyle, dziewczyny. Mam nadzieję, że ten makijaż Wam się spodobał. Do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa.